Ale ma dziewięć kilo. To już by pewnie droższa była, to by mi nie dali. Chociaż nie wiadomo.
No ale co? Powinni dać zadośćuczynienie.
No dobra. No.
No co? To znowu ten sam render, ta sama mapa, mam dość.
Nie, właśnie ten sam, bo nie ma tutaj totemu w tym miejscu, gdzie powinien być.
Bo jest dzień akurat tutaj, więc nie jest ten sam.
Jak dzień.
No dzień jest, nie widzisz, że jest jasno.
No a to jak było przed chwilą?
Ciemniej.
<laughs> Hit.
O. Wiedziałam.
Nic nie było. Okej.
Let's go.
Nie, już starczy. Wiatr słyszę, jak wieje w grze hit.
Dziwne. Killera nie ma? Prawie pół gena jeszcze nikt nie przyszedł?
Aga, wpierdol.
O!
Czemu? Kurwa!
Co się stało?
Czemu hit? <laughs> Czemu?
Aga pierdolę.
Czemu? Ptrz. Masera?
Jeszcze gen mi się zablokował nagle.
Maserati Totti. Muszę okno zamknąć, bo już tak pizga mocno.
Mój crush jest.
Poszedł do mnie, czy nie?
Mhm.
Tak, widzę, bo się rusza wszystko.
Nie wiem, o co chodzi.
Ghostface.
Boże, to też taka postać istnieje w tej grze.
Bo tu ma nie istnieć, nie rozumiem.
No czemu nie? On jest akurat spoko, on akurat nie robi złych rzeczy jakichś. Jest na górce, kuca.
W ogóle.
Oprócz tego, że się zajebał w pięć sekund, to nic nie robi.
Naładował się, musiałem jego mordę nie zauważyć po prostu. Lecz, lecz. No ale on akurat chłop nie jest jakoś przesadzony i w sumie nic z nim nie robią, nie?
Robią.
Boże, wy-, wybuchnęło to i nie ma już nic z tego gena. Ja pierdzielę.
No.
Żenada.
Tam dosyć chłopa już.
Jezu, co ja ten test w ogóle nawet nacisłam? E.
No co ty robisz?
Lekko trzymałam palec na spacji, żeby być gotową nacisnąć i już by się nacisło.
Chyba się wkurwił, że to zaliczyło, bo już dawno leżałem, a animacja nagle była wstana i biegana.
A czemu tak miałeś?
Nie wiem.
<clears throat> Co?
Dead hardowe.
Okej.
Robi, bo nie słyszę go już. Kupiłem wam trochę czasu, czy nie?
Jak dobrze pójdzie, to skończę drugiego gena.
Tak, no my zaraz skończymy. Ale on gdzieś tu może być, ja się boję trochę.
Goni mnie wciąż.
Jak trafię w idealny pasek, to go widzę, ale to ciężko.
Aha. <coughs>
Mógłbym mnie zostawić na chwilę.
Dobra, dawaj ten gen rush.
Hmm. Nuby, bo genraż.
A dacie mi pomóc?
Mogę się czasnąć, jeżeli chcesz. Robiłam.
Kurwa, ale mi serce skoczyło.
Czemu? Straszył cię?
Bo to nie powinno wejść w ogóle, dostał papula.
O, zostawił cię chyba, nie? Mhm.
Cały czas mnie gonił zjeb. Cały czas, aż do skutku.
Idziemy. No ale dwa geny nam zostały, ładnie.
No, super. Na tą górkę, pójdę gdzie kampił na nie hit.
Jezu, gdzie ten? Cały czas nas robił obrzygany, co? Ciekawe, czy jakaś barwa leciała.
Nie, właśnie to jest inna.
Ale palet nie rozwalał nawet.
Barwa? Nie wiem, czy barwa wleciała.
Barwa powiedziałam. To
Dobra.
Widzę go, o kurwa.
miała barwę.
Ale on mnie widzi.
Dobra, uciekaj. A gdzie on jest, że on cię widzi? Aha, tu.
Gdzie on jest?
Nie, nie widział mnie.
Który to on jest? Aha, tu.
Maserati goni. Okej.
Stój.
No to temu, tak?
Nie, jednak nie.
Idziecie do mnie, o Boże.
Ła! Już pokręciłaś się jak gówno przy ramblu?
Gdzie on jest?
Poszedł gdzieś sobie do tyłu, nie wiem.
Poszedł pod, drze pod drzewem jest dużym.
Uważaj, Zudiz, bo tu masz jeszcze dalej ten.
Ja widzę. Obserwuję. Poszedł za górkę.
Maserati goni.
Widzi mnie?
To ciekawe, wszyscy naraz, kurwa?
Tak, bo my tu jesteśmy wszyscy.
Boże, boże. Widzi mnie.
No, na pewno. Jeszcze może ja zaraz powiem, że mnie widzi. Będziemy wszyscy tu.
Nie, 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 bo my tu jesteśmy wszyscy.
Nie.
To już dość.
Dobra, poszedł sobie paletę niszczyć.
Niech niszczy sam siebie.
Stój, bo cię szybko, bo ja mam apteczkę, dawaj.
Ja szybko zrobię. Też mam apteczkę fioletową.
Ja też. Ja cię obronię, jakby co.
Ale już koniec.
On tutaj pewnie gdzieś kuca, bo nagle się przerwało.
Nic totemów, ludzie.
No, każdy w innej części mapy.
Róbcie gena jakiegoś. No i dobrze właśnie.
Dobrze chyba, nie? Koło małego zaczynam.
Tutaj jest gen.
Mój by się na środku przydał w jakimś polu.
Nie ma gena.
Biegnie ta obstagowana.
Stój.
Kurwa, idzie do mnie.
No i takie leczenie powinno być zawsze. Tu jest w polu. Wykryć go trzeba.
Był koło mnie, ale chyba się skitrał, bo przestał mi serce bić.
Nie mogę go wykryć za gówno.
Nie ma go.
Jest, ona poszła do niego prosto.
Tak? Super zrobiła.
No, zajebiste.
Ile to totemów mamy błogosław?
Zostaw!
Czemu?
Bo on się przyda na wstawanie mój tutaj.
Gdzie on jest?
No to rób. Nie wiem właśnie, poszedł gdzieś, boję się.
A ten mój, który zniknie, trzeba zniszczyć.
Był koło mnie, ja go nie widzę.
A co trzeba?
Zniszczyć ten mój, który zniknie.
A który zniknie?
No to patrz.
Na którego nie będzie. O
Mhm.
Dobra, mam go.
Boże, to w tej czarnej dupie.
No dobra, to będziemy wiedzieć, że tam jak coś.
Widzi go ktoś?
Dobra. Nie.
Ja go widzę.
Aha.
Kto tutaj coś robi kiedyś?
My, chodź.
Po lewej, za tobą jest.
Kiedy, kiedyś to bym cię wzięła i normalnie łeb urwała.
Tumberski, za tobą jest.
No to co?
Tu jest, za sianem się kitra, koło gena jest teraz.
Ja uciekłem, nara.
Mhm.
Pobiegł za tobą.
Nie.
Wykryłem go.
Co ja mam na monitorze jakiś pasek, a to włos, Boże.
No dość. Jezus.
Kurwa, jakim cudem... Za... Patrz, chuj zawrócił i mnie walnął. Bo go wykryłem, ty.
No tak.
Się wkurwił.
Pojebane chyba troszkę, tak? To ja nie mam gdzie uciec.
Niszczę ten totem.
Jestem w środku pola, tu nie ma żadnych palet.
Nie. W środku pola jest mój totem wstawany. Czyli mamy trzy zaklęte, jeden zniszczony.
No, oczywiście, kurwa, bo nie mogę przebiec.
I jeszcze jeden chyba, nie?
Byś chuju przeszedł przez okno.
Tu jest hak. To jest ta na tą samą górkę pójdzie.
No, oczywiście już idziemy tak.
Cóż.
W ogóle ciaga nie było widać. Chyba, że to był Tumberski, nie wiem. Nie, Aga.
Jo, jo, jo.
O, to się wkurwił.
No to co mnie to obchodzi?
Nie trafił se, nie?
Nie.
No właśnie, tym bardziej się wkurwił.
Romero też tu biega hit. On za mną.
Dobra, my robimy przy górce tego gena, tam gdzie to, to wisiane było.
No dobrze, tylko że tutaj już nie mam...
Wysiadł.
O... Wrócił, dobra, spoko.
Ale w szopie czy gdzie?
Wrócił gdzieś do szopy, także uważajcie, uważajcie jak przy górce.
O, bo przy górce samej. Idzie, idzie.
O, Maserati przyjebane.
Dobra, mamy czuwaka. Zablokowało.
Idę tam do was.
Ale on tu jest.
Ła! Ona jeszcze nie wisiała, może wisieć może raz.
Kurwa.
Ale bym ją ładnie uratowała, jakbym miała latareczkę. Hmm.
Zawsze tak jest. Koło tego małego jest jeszcze jest gen, nie?
Gdzie koło górki, gdzie było wisiane, jak tu nic nie jest zrobiony generator?
No bo nam zablokowało i pewnie już spadł do zera. No co ci mam powiedzieć, kurwa.
Aż tak, bez przesady.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Koło mnie.
Nie, łazi koło niej tam.
To ja ją ściągam, tak?
Idzie w stronę górki. Do górki poszedł.
To ja pójdę ją zdjąć, bo jestem blisko tu.
Jest koło mnie. To wciul koło mnie wraca. On kurwa robi, kręci się koło tej górki pojebany.
Uciekaj, Romero.
Stópki klapane. No, Jean też ma.
No, naładował się na nią, mam dość. Ale za mną biegnie.
Tak szybko?
To ja nie rozumiem, co on robi. Ładuje się na jedną.
A on, może on nie wie, on nie ogarnia na kim zrobił.
<coughs> Goni inną.
I pierwszy raz gra, tak? Ghostface.
Na mnie mi też.
A na tobie też.
Ale to w trakcie biegu mi zrobił?
No to jest trochę dziwne moim zdaniem.
No to, to ja już tu nie mam ratunku dla siebie.
Mhm. Ostro pięćset, dziewięćset teraz, żeby tu paletę znaleźć jakąś, żeby go okiwać. Przepraszam, że tu biegnę.
A on też?
Nie wiem, chyba tak.
Z Maserati robimy gena.
Przyjdę, jak mi się skończy. Kiedyś.
On tu jest gdzieś.
Aga też ma w chuj gena, więc dobrze.
Wiem właśnie.
A ja nie wiem, czy on nie poszedł do nich czasem gdzieś tam.
A nas się kampi.
No właśnie.
Gumi to zniknąć, już mam dość.
Ale możesz tu przyjść?
Biegnę.
Trzeba będzie zobaczyć ten Noed tam.
Ja nie wiem gdzie, bo tamten zniszczyłem.
Ten twój?
Mhm.
Co zgasł? Teraz się przelecimy i zobaczymy, czy... Przestań przerywać.
Kryłem. O kurwa. A kto nas tak wyjebał? O Jezus. No to dostałem na pysk.
Nie ma Noeda.
No super, cieszę się, że się przydałem do czegoś.
Okej.
Hit. To jest brama tam, gdzie...
Szkoda, że będę leżał.
Dobra.
Dobra, otwieraj tutaj. A gdzie drugą pokazało?
Nie, nie widziałem.
Oczywiście po co kurwa mieć tą paletę, nie? O kurwa, no i do piwnicy pójdę, to już mam przejebane.
Widzisz, gdzie otwieram, jak coś?
Tak, tam gdzie byłem ja, tylko że idę do piwnicy.
Mhm. No to tam.
Dobra, tutaj przy małym też jest brama.
No to dupa.
No to trzeba ją już zacząć otwierać.
Otwierają Maserati.
Dobra, ona ją otwiera.
No to ja idę do was.
To tamta twoja Tumberski jest przygotowana?
Mhm.
Wolę iść chyba tam niż tu. Przecież to jest w chuj blisko, ale...
No to...
Ona robi, ona robi teraz.
Tutaj jeszcze zegarek się załączy nawet do tej ramy. Chociaż nie wiem, to jest tutaj kawałek.
Nie wiem ile otworzyło. Nie wiem ile otworzyło.
Trzy lampki się świecą, nie jest źle. Twoją to trzeba też obronić.
No tylko wiesz... Chodzi o to, że ja nie wiem, czy jak tam podbiegnę, to będę mógł uciec, czy będę musiał jeszcze otwierać bramę.
Co to było? Chłopie, ale tak to my grać nie będziemy.
Tu jest totem, jak coś małym, ale jest niezaklęty, także spoko.
Dobra, weźcie, ogarnijcie tą bramę.
Idę do tej Tumberskiego.
Mam ją otworzyć, czy co?
Możesz otwierać, ja idę do tej drugiej ją otworzyć.
Zajebie mi przed bramą.
No, dobra robota. Ja otwieram tą drugą.
To uciekł, aha.
No wyjebał mi.
Chodźcie do tej drugiej.
No, wylecz mnie.
I tak mnie walnął, jak otwierałem tą bramę i żeby nie trafił w ogóle przed nią, to jest hit.
Dobra, ja stoję w tej drugiej w razie W, jakby przyszedł do was.
Oglądaj. Ona jest uleczona.
Dobra, my idziemy już.
Zudiz jest ranny. Aha, no to spoko.
Nam zgasł twój totem, wiesz? A miałyśmy końcóweczkę każda z nas, a same się leczyłyśmy. Dobra, idziemy, bo jeszcze się zrobi i...
To Maserati wychodzi, czy czeka na mnie, bo nie wiem.
Nie wiem, pomaga, pokazuję sobie palcami.
O, one razem były. Idzie.
To chuju kampisz, widzę cię. Mogłem go jeszcze wykryć, ale już nie będę ryzykował.
Easy.
W dziewięć jak ja.
Mm, zrobiłam już.
Ale te w cztery.
To to mi się tak telepie te.
Ile masz tych klatek w tej grze teraz?
O, coś tam widziałem.
sześćdziesiąt.
To masz zablokowane.
No to mi tak zrobiłeś. No.
<laughs> Lepiej...
To masz źle po prostu.
A, dobra, nieważne.
Ma cyganeczko.
Co lepiej?
No lepiej usunąć te dwa pliki z... i żeby Steam jeszcze z powrotem stegesował i on pobierze na czysto i idzie strażnik.
I się zesra. Ja rozwalam totem. Nara.
Nie rozwalaj, pobłogosław, nie?
No ale...
Nie.
Czemu?
Miałem zadanie.
No ale...
No dobra, ja se robię.
Miałem zadanie, jak ty, Tumberski. Nie ma leczenia, bo to masz zadanie. Też tak nam robiłeś.
Nie ma żadnej nic.
Też nam tak robił?
Uciekamy, Claudette, dawaj.
jeden na dwadzieścia, bitches.
Czy to jakaś paleta? Czemu taka pusta jest ta ulica?
Zudiza, tu.
Co za gówno? Bo mi zajebie teraz,
A ty nie będziesz machać.
No to jest najgorzej, nie?
Boże.
Jeszcze jakby między tymi autami by mogli więcej palet dać, to
To jest.
No to jest kurwa pusta ulica.
by było okej.
Wyjebana w chuj, chuj wie po co i taka pusta.
Proszę.
No jeszcze strażnika mi tutaj wjebał, super. Ten strażnik tak jak mi przypierdoli, to ino roz.
Ruby je leci?
Jeszcze pycha mi się zaliczyła, mimo że... Yy, może mówię? Zrobił strażnika.
Ej, pieprza. Ruskie dostala.
Zudiz z swojej prawej taka ciężarówka stoi.
On ma mori.
Obok jest totem.
Okej.
Tutaj, w pachołkach, chodź. O.
O Boże, on tu idzie.
Wiem, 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 wiem.
Te lampy takie, taką łunę ładną dają.
Ktoś patrzy, widział mnie.
No właśnie nie wiem, czy mnie, okej.
No patrz jaki chuj, jak majznął w ogóle perfidny.
Na pewno.
O kurwa. No ale se gra super.
Wiecie co, ja na razie, ja na razie sobie zaczaruję ten totem, a nie rozwalę, bo on jest na samym środku mapy.
O Boże, nie trafił mnie.
No to na środku mapy to mój trzeba zrobić.
Teraz to się nie odzywaj, tylko się...
Ciucinki.
Ej, wiecie co zrobiłam? Ym, nie, puścił, puszczał strażnika w momencie, kiedy się naradzał strażnik, ja rzuci-, zrzuciłam paletę i ten strażnik tak jakby dostał w łeb.
Umarłaś. No było kiedyś tak chyba, ktoś tak miał. Tumberski chyba?
Było oszołomienie zabójcy.
Czemu krzyczę? Daleko jest ten totem, Boże.
On w ogóle zniknął mi jak stawiał.
To jest zniszczony. He.
Tak, bo on znika, jak to wypuszcza. Też to tak dziwnie trochę.
Stópki dzwoneczki.
Ciucinki.
A on tu będzie już zaraz.
Tak ucieka?
Czemu go słyszę? Widzimy, jak się leczę, czy co?
To słyszysz?
Nie rozumiem, bo on tutaj był przed chwilą. A, bo tu Klodzia.
Chodź w kuchni się uleczymy. Gdzie ty jesteś?
Gdzie te totemy?
Nie ma.
No jestem, jestem, tylko totem zniknął.
Ja jestem na wprost, jak przejdziesz przez dom.
No kuchnia, ja jestem w kuchni.
No chodź tu.
Aha. Gdzieś koronki mojej sukieneczki?
No, Jezus. Odbiło, odbiło się od ciebie i zaczął robić geny.
No.
Koronki mej sukieneczki. Chcę się mieć. Mm.
Dotykaj też. Mm, chciałby się mieć. Mm. No boż, dramat.
Gorzej. Ciucinki. Kupuję jej czas, ale to nic nie da.
Teraz będziesz leżał.
No to co? Ja przynajmniej pomagam ludziom, a nie.
A my chociaż geny robimy.
Ale to nic nie zrobisz, że te haki tu są jeden na drugim.
Aha. Może żeśmy wydarli pizdę.
Aha, totem. Totem świecony zaś.
Super.
Ten z tym gównem właśnie.
Gdzie jest ten totem niebieski?
Widzisz dobrze, że rozwalam totem.
Może ten koło tej ciężarówki ty go zniszczyłeś, czy nie?
Idzie tu. Nie, on jest zaklęty.
Jest.
No to...
Aha, czemu kliknąłem drugi raz, bo nie wiem.
No bo ten totem.
A jebać, to zdejmuję.
Dobra, czas mam się.
Ale jestem zaklęty. A to nie być tak, że jak zdejmuję z haka, to nie?
To? Nie.
Aha, czyli nie, okej, rozumiem.
No.
To jest jak ktoś dostanie w pizdę, to ten totem się świeci.
Ale jestem w ciucinkach, a mnie nie robi.
Wiesz.
Znaczy zaciąłem się, nie? Spoko.
Ale my za często krzyczymy, to trzeba zniszczyć. No kurwa, nie widzę tego totemu.
A spieprzaj z tym swoim duszkiem.
Okej.
No i duszek mnie zajebie. Hit. O, super, ja się sam zajebałem.
No.
Okej.
No bo nie miałem jak zrobić. Z jednej strony paletę było on, z drugiej był duszek, a ja byłem pomiędzy.
No właśnie.
Duszek ma wyjebane w palety. No se przenika i koniec.
Jebane to ma ten ktoś, kto tu robi gena koło mnie. O, to ta ruska chyba. On cały czas tam tego jednego haka wiesza, mam już dość.
No właśnie.
Szukam tego totemu, ale...
Postawił sobie dziada i...
No co to ma być? Boże, za mną idzie, czy co?
Oczywiście, przecież co, dla, za kim?
Aha.
Dobra, jak żeś wystawił pół łba na samym środku alejki, to się dziwisz?
Tak, bo byłem bardzo daleko.
Bez haka widziałem dziesięć metrów za zabójcą, to on tym bardziej.
Ale on sobie puszczał strażnika, to jak?
Nie, który bokną.
Mogę dość.
A ta robi gena, rozumiesz to? Zamiast mnie zdjąć, a stoi przede mną.
Idę już.
No już też ona idzie, ale widzę, że ma tempo po prostu zabójcze.
Wraca, gdzieś tam idzie, nie wiem.
No puszcza tego.
No wysyła już im duszka, nie? Zesra przecież chłop.
Za mało jest tych totemów.
Ja nie wiem, ja nie widzę tych totemów. Biegam non stop, całą mapę przebiegam. Gdzie te totemy są?
Nie ma.
Jeden zniszczony, jeden zaklęty. A gdzie są trzy?
Mam zaklęty.
Aha, ja sobie krzyknąłem w trakcie leczenia.
Dobra, mam zwykły, niszczę.
Aha, teraz ona sobie krzyknęła w trakcie leczenia.
Ale on pilnuje ten totem.
No to mamy co? Jeden zniszczył Zudiz, ja niszczę drugi.
No tu jest trzeci, gdzie mnie bierze.
No to już tam idę.
To jest ten zaklęty?
Już zniknął zaklęty, się zrobił zwykły.
Dobra, ale to trzeba mu poniszczyć, żeby się mu to nie odradzało już. Aha.
Coś kita wszedł, to bym się wyglował.
Jebnięte. No, moim zdaniem to powinien ciebie uderzyć, ale okej.
To miło.
Nie, no bo na zegarku był, nie? Był przed nim, a on nagle mnie uderzył.
Ta Ruska się uparła na tą główną ulicę, ten generator innego nie robi.
No i koniec. No a podziękowanie? No.
<laughs>
Dobra, idę, spróbuję ten totem tam chwycić.
E, już na pewno jest.
O kurwa.
Ja w chałupie koło totemu robię. Aha, już se porobiłem. Ona mi tu przyszła z duchem.
Aha, tu jest, za tym! Za takim tym? Dziwny ten totem to.
Od razu przy schodach, no.
No, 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 ale tutaj to chyba nie widziałam jeszcze.
No ale właśnie jest, koniec.
Super, ale idzie za mną oczywiście, nie? Bo przecież po co?
Dobra, dwa, a, y, y, Zudiz jeden zniszczył, ja zniszczyłam jeden. Kurwa, no i od nowa muszę, bo krzyknęłam. Niszczę trzeci, czwarty jest zaklęty, no to jeszcze jeden.
I w piździel dostałem. Super. Ja już mam przejebane. Czy tą szmatę jebaną musiała przyleźć do mnie, jak już miałem tyle gena zrobione?
Gdzie to robiłeś?
Jebana szmata.
No super, no to ja już nie, nie żyję.
No to szybciej.
Zudiz cały czas nie żyje.
No myślał, że ja spadnę na dół i poszedł na dół, ja się u góry leczę. Ducha może wysłać do góry?
Tak.
No, no to super, to już wiem, co mam przejebane.
Wiesz co, nie wiem, ten rubas czasami się tak baguje, on leci do góry.
Poleciał do góry.
No i przeleciał do góry. Patrzył się. Biegnie we mnie, a ja się leczę.
No to dobrze.
Widzisz? Patrz.
No nie widzę nic, co wy robicie?
Jak mam widzieć?
No super. Aha. Aha, no to zajebiście zbaczone to było. Uleczyłem się i dostałem dwa razy na pysk i upadłem.
No.
Trochę porażka, kurwa, z tymi duchami.
Ale drugi ten, drugi.
Wprowadzają technologię, której nie, ich silnik nie ogarnia, widzę.
Super, ale ktoś mi gen kończy w domu, jak miło.
Dobra, my tutaj skończymy.
Nie skończę, bo przyszedł.
Ja już po ciebie idę.
Spoko. Mam czas, nie śpieszy mi się.
Ona niech się leczy w totemie.
On tu jest w ogóle, więc...
No wiem.
Tumberski kończ genu. On się krąży wokół chałupy.
A ja mam ile? Dobra, jeden. Krąży wokół mnie. Dostanę na pizdę, no trudno. O kurwa.
Idę do tego domu.
Da, da się zrobić Dead Harda na Beboka?
Nie wiem.
A nie mam Dead Harda, dobra, nieważne.
No to szybko bierze od razu, no nie ma czasu przyjść.
Tak, nic nie idzie w ogóle kliknąć, żeby chwilę coś naładować.
Chory człowiek.
Ona idzie do niej chyba. No, tego gena robi. Mhm. Wstanie zaraz na pizdę zaś. Dobra, ja sobie dam strzykawkę, wiesz? Bo i tak mi nie starczy tej apteczki.
Ja robię w tym domu Tumberskiej tej samej, po tej samej stronie na drugim końcu. Ktoś stękający jest pode mną. Teraz nie wiem, czy to Aga, czy to ta druga.
Aga.
Ale tutaj też coś stęka Zudiz.
No to chodźcie, leczymy się.
Ale tutaj idzie ten.
Wysłał.
Nie, uciekaj ktoś.
No, po prostu blokujesz mnie.
No nie wiadomo nawet gdzie uciec, ty biegniesz. Za tobą.
No jak zwykle za mną przyszedł. No super, to ja już nie żyję, nara.
Okej, na dole jesteście gdzieś?
Wjebałem mu się na pysk.
Pięknie. Pięknie to zrobiłeś, ale i tak pójdzie za mną.
Ale i tak ja umieram też jak coś, więc...
Ale to wy nie możecie. Ale ja też.
O, super.
Nie trafił mnie.
Leczy mnie tamta. Ja już idę, jak ona mnie uleczy.
No wysyła mi tych, tych ciuli, no mam tego dosyć.
Nie mam dosyć, że nie ma totemów na tej mapie.
No i zaraz dostanę od tego, z tego ciula i, i tyle.
No, przejebane to jest.
No powinno być tak, że jak on biegnie koło strażnika, to znika, tak?
Aha, super. And now I'm gonna die.
Biegnę za wami z latarką.
My też tu jesteśmy, jakby co.
Tylko w złą stronę będzie. Kurwa, nie zdążę jakby co.
A jeszcze nie leży, ej. Easy. Idź sobie tam tego gena rób, no bo to najważniejsze przecież.
Czy ten to strażnik musi tutaj biegać w ogóle?
Cześć, Aga. Kurwa, w drugą stronę biegniesz, w drugą.
Zajebię mu teraz, chodź.
Mhm.
Co to przenikło przeze mnie nagle?
No Aga! No musisz być tam, gdzie ja?
No ja jego robię, nie ciebie! No przecież jego blokuję cały czas!
A, super.
Nie zablokowałam cię!
Kurwa, cały czas biegłaś w tę samą stronę co ja. Cały czas. Non stop, specjalnie pobiegłem w drugą niż ty.
No bo on był za tobą, jakbym od się odeszła na którąś stronę, to...
O Boże.
No ale mogłaś mi przyjść podnosić w tym czasie, a nie biegać.
Aha, oczywiście ja się jedyny...
No ale Zudiz też już umiera.
Oczywiście ja się mogłem podnieść, nie?
No to w...
To oczywiście nie wziął. O nie, patrz, zrezygnował.
Czekaj, o! Czekaj.
A, Mori mi robi, super.
Mam mory. Tak.
Kurwa. Mi też zrobił.
No to sobie gena kręci, nie? I wyjebane ma hit.
No tak, myślałam, że też może trochę poblokuje.
Ale przejebane ma to Mori, kurwa, jakaś jaka.
Fajne, nie? Zaznacamy się wszyscy po kolei.
Podoba mi się. <laughs> Najlepsze jest to, co się ryja wypala, nie?
No ale ja też mam mori, nie bierz mnie. No teraz.
O kurwa.
No nie zrobię mi mory.
Głupi.
Jaki czub.
Ja się mogłem kurwa podnieść.
Wypierdalaj stąd, no co robisz, debilko? No co za pizda?
O, jeszcze Noet.
O.
Dobrze.
Dobra, Aga, idź się lecz szybko. Aha.
Nie lecz, Dead Hard jest potrzebny na Noet.
Nie, nie widziałem, co się dzieje. Widziałem, dopiero miałem tą twoją śmierć.
Mory, ale nie w budynek.
No Jezu.
<laughs> Claudette darła się, bo jej przypaliło i nie zdążyła krzyk skończyć krzyku, a już nowy robiła. Bo kto inny ją <laughs> bił. Histor. A tamta sobie może klapę jeszcze nie znajdzie.
Nie, nawet nie gadaj.
Też Mori.
Zrób jej. Nie, bo ma pierwszy dopiero.
A, szkoda. To z jakiego on mu się to temu ten Noet zrobił?
Dobre pytanie.
Aha, z waszych, bo pogasły, nie?
No.
Z waszych już. Nie było żadnych.
Mojego.
<laughs> Dobra, zadanie zrobiłam przynajmniej.
No, napisać G G's.